Witam na kanale Wojownicy Wiary. Mam na imię Cezary. Jezus Chrystus jest moim Panem i Zbawicielem. Dziś mam do przeczytania kolejną wiadomość przyniesioną przez aniołów Jezusa Chrystusa do proroka czasów końca ostatnich dni Benjamin Cousijnsen. Oryginalne wiadomości dostępne są na stronie internetowej pod adresem www.evangelicalendtimemachine.com. Tytuł wiadomości: Jeśli jesteś zbawiony, to nie siedź tam jedynie. Pełna wiadomość. Dzień dobry, witam. Dnia 24 lipca 2013. Anioł Pana przyniósł tą wiadomość wszechmocnego Boga, Boga Abrahama, Izaaka i Jakuba, do swego proroka czasów końca Benjamin Cousijnsen. Shalom, witam Cię w imieniu Jeszua HaMashiach, Jezus Chrystus. Zaprawdę, zaprawdę, mówię Tobie, moje imię to Bortizja. Zaprawdę, posłuchaj uważnie. Kto nadal przyprowadza nowych ludzi do Pana? Ci, którzy się niedawno nawrócili, wciąż mają przyjaciół w świecie, ale po paru miesiącach wszyscy ich przyjaciele oddzielają się. Zrywają swój kontakt z tymi, którzy są chrześcijanami. A ten, co nie zawęża się na chrześcijan, zostaje wówczas odłączony przez wielu chrześcijan osobiście. Zamiast tego idzie się na spotkania modlitewne, studium biblijne i zostaje się niebawem przejętym przez system kościelny i strukturę różnego rodzaju zadaniami. Niektórzy mają spotkania każdego wieczora. Wielu nawet współczuje tym biednym, żałosnym chrześcijanom, którzy tak często chodzą do kościoła i nie mają więcej czasu, by pracować nad ich związkiem małżeńskim z ich żoną i dziećmi. Ponieważ system kościelny tak ich przejął, ich małżeństwo nawet zostało rozbite. Szatan nie chce, byście mieli czas dla siebie nawzajem, ale raczej umieszcza cię w systemie kościelnym, tak byś nie miał więcej czasu być w stanie powiedzieć twej rodzinie, przyjaciołom, żonie i dzieciom i światu o Jeszua HaMashiach, Jezusie Chrystusie.
Zaprawdę, jeśli jesteś dojrzały, nie idź rozsiadywać się w systemie kościelnym szablonowym myśleniem niczym New Age. Jeszua HaMashiach, Jezus Chrystus, chce, byś wręcz przeciwnie, rozpowszechniał dobrą nowinę Królestwa Jego Ojca. To tu On ciebie położył. Ty jesteś także odpowiedzialny za ludzi wokół ciebie. On chce, byś pokazał Jego miłość. Chrześcijanin nie jest samolubny, ale chce sięgać zagubionych. Wiele kościołów usunęło wielu z normalnego życia, dla których powinieneś być światłem poprzez ewangelizację. Bycie chrześcijaninem oznacza, że nie trzymasz swego błogosławieństwa dla siebie. Bóg nie umieścił cię w swym kościele, byś był leniwym i trzymał wszystko, ale dla siebie. Niektórzy są nawróceni jako jedyni w rodzinie. Wówczas jesteś odpowiedzialnym za twoich braci i siostry lub twego sąsiada, twego niewierzącego męża. Zaprawdę jesteś odpowiedzialny. Bóg wyznaczył ciebie, byś był głową w tym domostwie. Przez głowę nie mam na myśli tego, który wydaje rozkazy. Posłuchaj. Mówię o duchowym świetle w tym domu, w tobie, a Pan jest światłem, które powinno świecić w tym domu. A jeśli pokażesz Jego światło, ciemność zniknie. Zaprawdę, zatrzymaj się na chwilę i zreflektuj. Bądź przejawem wiecznego, gloryfikowanego Jeszua HaMashiach, Jezusa Chrystusa. On, który żyje w tobie, uczyni twe życie silniejszym. Przeczytaj na głos Jan 3, wers 16 i 17. Tutaj jest napisane: Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna Jednorodzonego wydał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne. Nie posłał Bóg swego Syna na świat po to, aby świat potępił, lecz aby świat został przez Niego zbawiony. Odchodzę teraz, Ruacha Jeszu, Shalom, powiedział posłaniec anioł Boga i znikł.